Cześć wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Luxio, a to jest Death Trips. Gra horror, który znalazłem i którą zagram teraz. Em, chciałem coś krótkiego i to jest chyba krótkie z tego, co mi się wydaje, bo inspektor, uznamy, że to jest Mark, Mark James jest łowcą seryjnych morderców. Seryjnego mordercy. Jezu, nie. Nie, ja nie chcę. Dobrze, ja nie chcę czytać. My English is so bad. No dobra. Recepcja. Eee, ale wolno chodzimy, Jezu. Ła. Ła. Mhm. Nie można skakać, spoko. Te drzwi wyglądają dziwnie, bardzo dziwnie. Czemu ktoś, nie wiem, zasrał się na te drzwi? Ja nic nie mówię. To jest klucz. Ja chcę ten klucz. A, podniosłem klucz. Ty, mogę wejść tu teraz? Podniosłem klucz, no dajcie mi tam wejść. Jest coś... Tam coś jeszcze jest u góry. Ja chyba pionek do gry, jeśli się nie mylę. To co, w Chińczyka będziemy grać? Chińczyk! Nie mogę skakać. Ty, a mogę stąd wyjść? <laughs> Skoro wziąłem klucz. Tak teoretycznie. Tutaj widzę, że jest niewidzialna ściana, tak delikatnie. No dobrze. Jest winda. Metalowa winda, bez... Aj, ty! Ty! Ty zła! Zła winda. Ciemne pomieszczenie. Mogę wrócić, proszę. Kurde, nie zdążyłem. Kurwa, odejdź. Odejdź ode mnie. Odejdź, nie podchodź. Nie podchodź, nie podchodź. Czego takie, takie gry? Powinno być takich gier więcej. Takich gier powinno być kurna więcej. Dobra.
Jestem dumny, że jakiś człowiek stworzył to dzieło sztuki i nie wiem, co mam powiedzieć. A, i to po prostu chciałem też przetestować, jak będzie wyglądać mój nowy sposób tworzenia filmów. Więc em, widzimy się w kolejnym odcinku. Do usłyszenia i cześć. Elo, elo.